Hejka widzowie, dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, jak hejtujecie innych ludzi i jak hejtujecie i, i jak po prostu jak po prostu też jak wyzywacie ludzi od kidów. Co prawda może, no dobrze, ktoś jest dzieckiem, ale co to znaczy, jak wyzywasz kogoś od kida? Każdym, każdy może, jak grasz sobie, ja nie jestem do... Mam lat ile mam. Ja gr- gram w Roblox i widzę, że dużo, duża ilość osób jest wyzywana od kidów. I dlaczego wy to robicie? Co wam ta osoba robi? Przecież ona sobie po prostu gra. Ma lat ile ma, może ma sześć, może ma siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście. La, ma lat ile ma, nieważne, nie wyzywać od kidów. Proszę was. Tylko o tyle was proszę. Ponieważ, co prawda, no, idziemy do pierwszego tematu, przechodzimy. Nie hejtujecie moich filmów, tak, nie hejtujecie, ale jak innych hejtujecie, to im jest przykro. Nie wolno hejtować ludzi. Bardzo dziękuję tym, co zwracają uwagę. Ja też w niektórych filmach zwracam uwagę. Bardzo wam dziękuję za to, że zwracacie niektórym uwagę. To nie jest miłe, jak, jak wy... <clears throat> To nie jest miłe, jak wy sobie na, normalnie sobie gracie i nagle ktoś was wyzywa od kidów, bo zauważa, że robicie, że się ubieracie w na przykład Roblox w normalnym skinie albo w albo w Brookhaven, że macie taki dziecięcy skin. Nie przejmujcie się tym. I proszę, nie wyzywajcie nikogo od kidów, nie wyśmiejcie się z nich, że mają mało lat. I no, tylko o tyle was proszę. Naprawdę, jakby ktoś starszy, na przykład pani, by powiedziała, wasza wychowawczyni by powiedziała, że by powiedziała, że wy jesteście kidami, jesteście młodsi ode mnie i tak dalej. Fajnie by wam było, bo mi się wydaje, że nie. No właśnie, nie wyzywajcie ich od kidów. Proszę. I jeszcze druga sprawa. Jak hejtujecie innych filmy, Oreo, jak y, filmujecie, jak hejtujecie innych filmy, to po prostu zastanówcie się, czy to wysyłacie, czy może to usuniecie jeszcze. Bo jak hejtujecie, to naprawdę to nie jest fajne. Proszę was, nie hejtujcie już innych. Dziękuję za oglądanie.